Śmieją się bajtle z dziadka, palcem grozi im babka, że trochę siwy, trochę glacaty, a na dodatek leko puklaty. Wszędzie mo zmarszczki i wolne mo ruchy, bo troszka ślepy i troszka głuchy. I ty, synku, będziesz stary, nie pomogą żadne czary, ani dieta, ani sport. Wszystko to jest psińco wort. Młodo trza mieć w siebie dusza, a przystojny być nie musza. I ty, synku, będziesz stary, nie pomogą żadne czary, ani dieta, ani sport. Wszystko to jest psińco wort. Młodo trza mieć w siebie dusza, a przystojny być nie musza. Chichrają się w babki smarki, żadnej nie mają w tym miarki, że gibit w nerwach luźno i loto, kietką się asi, bo niby złoto, w dzióbce przed żadłem dziennie glancuje, na rajmatyka maści kupuje. I ty, synku, będziesz stary, nie pomogą żadne czary, ani dieta, ani sport. Wszystko to jest psińco wort. Młodo trza mieć w siebie dusza, a przystojny być nie musza. I ty, synku, będziesz stary, nie pomogą żadne czary, ani dieta, ani sport. Wszystko to jest psińco wort. Młodo trza mieć w siebie dusza, a przystojny być nie musza. I na ciebie przyjdzie pora, że polecisz do doktora, że choroba cię pokrzywi, a śmiać będą się życzliwi. Będziesz se myślał, że bolą cię kości, a to niestety początek starości. I ty, synku, będziesz stary, nie pomogą żadne czary, ani dieta, ani sport. Wszystko to jest psińco wort. Młodo trza mieć w siebie dusza, a przystojny być nie musza. I ty, synku, będziesz stary, nie pomogą żadne czary, ani dieta, ani sport. Wszystko to jest psińco wort. Młodo trza mieć w siebie dusza, a przystojny być nie musza.